Witajcie serdecznie w kolejnym konkursie w grupie na Facebooku Lara Croft Poland oraz na kanale YouTube Lara Croft Poland. Na początek chcę podziękować za świetny rozwój grupy. Całkiem niedawno ją utworzyłem, a dziś jest nas ponad siedemset osób. To niesamowity wynik, zważywszy, że tak naprawdę grupa pojawiła się znikąd, bez żadnego wsparcia czy zaplecza. Ale nie o to chodzi, ilu nas jest, a o to, jaka atmosfera panuje. Jak sami zauważyliście, do grupy Lara Croft Poland przybywa ludzi z pasją, z niesamowitymi doświadczeniami, którzy swoją historią czy kolekcją zaskakują i wprawiają w zachwyt. I tym razem będzie emocjonująco i myślę, że zaskoczy Was bardzo pozytywnie. Konkurs ogłaszam czternastego lutego. Większość społeczeństwa kojarzy ten dzień z Dniem Zakochanych i całkiem słusznie. Jednak fan Tomb Raider widzi jeszcze jedną istotną okoliczność. Urodziny Lary Croft. Właśnie to wydarzenie skłoniło mnie do zorganizowania kolejnego konkursu, który mam przyjemność w tym momencie ogłosić. Zanim jednak przystąpimy do ogłoszenia tematu i zasad, pierw przyjrzyjmy się nagrodom. A będzie ich tym razem sporo. Gotowi? Zacznijmy od głównej nagrody. Dziś na kanale YouTube zamieściłem unboxing pięknego albumu muzycznego autorstwa Petera Connelly'ego. Włączę Wam teraz krótkie dokończenie tego filmu, które nie pojawiło się na nagraniu prezentacji.
Jesteśmy z powrotem. Witajcie bardzo serdecznie. Zamieściłem na kanale YouTube Lara Croft Poland unboxing mm, pięknego albumu Tomb Raider The Dark Angel Symphony Petera Connelly'ego. Z tym albumem wiąże się nasz konkurs, ponieważ jest on do wygrania w konkursie walentynkowym, ale nie ten, nie ten album. Ten album jest akurat mój. Tutaj mam drugi album. Ten album będzie do wygrania. Jaka jest różnica między jednym a drugim, powiecie? Czy zapytacie? I już odpowiadam. Album do wygrania ma podpis, ma autograf Petera Connelly'ego, za co jestem jemu bardzo serdecznie wdzięczny. Myślę, że jest to niezwykła pamiątka i gratka dla wszystkich osób, które cenią sobie muzykę z Tomb Raiderów i no, chcieliby mm, zaopatrzyć się w tak niezwykłą pamiątkę, niespodziankę.
Album z autografem. Można pozazdrościć. Zatem zapraszam do dalszej części tego materiału. Dowiecie się, co jest tematem konkursu.
Tak, główna nagroda to album Tomb Raider The Dark Angel Symphony. Zobaczmy teraz kolejne nagrody. Oto one.
W tym momencie pokażę Wam kolejne nagrody w konkursie walentynkowym, urodzinowym Lary Croft. Przed chwilą zobaczyliście nagrodę główną, niezwykłą atrakcję, album podpisany przez Petera Connelly'ego, jego album z czterema płytami. Coś niesamowitego. Natomiast przejdźmy do kolejnych przedmiotów, myślę, że również ciekawych. Następna nagroda to gra na Xboxa, Xbox One Rise of Tomb Raider w opakowaniu zastępczym, więc jest to gra Rise of Tomb Raider na Xbox One. Następną nagrodą, którą chciałbym mm, pokazać, to niezwykła litografia. Piękna litografia, oryginalna. Myślę, że to jest niezwykła nagroda dla kogoś, kto ceni sobie te nowsze części Tomb Raidera. Na próżno szukać tego w jakimkolwiek sklepie. Kolejna nagroda, również już praktycznie niedostępna, była dołączana do preorderów w poszczególnych sklepach, a mianowicie naszywka. Piękna naszywka z I Love Tombs, z preordera do Shadow of Tomb Raider. Następna nagroda to, już wcześniej poznaliście w poprzednich konkursach, brelok, karabinczyk, też z Shadow of Tomb Raider. Co go wyróżnia, to to, że jest naprawdę świetnie wykonany. Bardzo dobry materiał, wytrzymały, z motywem Shadow of Tomb Raider. Jest świetny, naprawdę jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony. Zatem kolejna nagroda cenna, ponieważ nie ma już jej w żadnej sprzedaży nigdzie. Kolejna nagroda to Edycja Gold Edition Lara Croft i Temple of Osiris. Bez zgry, ale zobaczmy, co ona ma w sobie. Ma oczywiście świetną figurkę. Nie będę jej wyciągać. Mapkę. Papierze przypominającym papirusowy zwój oraz album. Książeczka wielostronicowa z lokacjami, z bohaterami, z bronią. Naprawdę świetnie wygląda. Osoba, która tego nie ma, powinna się zaopatrzyć, a tym bardziej, jeżeli jest fanem Tomb Raidera. Oczywiście można zaopatrzyć się w tę edycję, chociażby na aukcji charytatywnej, ponieważ na Allegro wystawiłem tę edycję i można wspomóc fundację. Ale tutaj jest nagrodą. Kolejna nagroda to koszulka. Koszulka również z preordera do Shadow of Tomb Raider. Nie będę jej otwierać. Ona jest oryginalnie zaklejona, zapakowana. Myślę, że pokażę tutaj screenshot, jakieś zdjęcie, jak ona wygląda. Zresztą już w, można było wygrać taką koszulkę w poprzednim moim konkursie. Ale myślisz, że to koniec? Absolutnie nie. Kolejną bardzo ważną ciekawostką i zaskoczeniem może być to, że nie jestem tylko w kontakcie z Peterem Connelly, który em, na swoim albumie zamieścił autograf. Jestem również w kontakcie z aktorką dubbingującą Tomb Raider. Ale nie, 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 nie film, a grę, a mianowicie z Karoliną Gorczycą, od której zdobyłem między innymi autografy. Więc to są dodatkowe nagrody, a mianowicie świetny, świetna pocztówka, kalitografia z podpisem Karoliny Gorczycy oraz jedno ze zdjęć właśnie tej aktorki.
Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi album do wygrania, więc myślę, że jest naprawdę bardzo dużo nagród do zdobycia. Teraz co trzeba zrobić, aby to wygrać? Przejdźmy w takim razie do zasad.
Jest tego sporo, prawda? A teraz temat konkursu. Jak zwykle nie jest on trudny. Trzeba jedynie wykazać się pomysłowością. Z uwagi na to, że mamy dwudziestą piątą rocznicę serii Tomb Raider i czternastego lutego obchodzimy urodziny Lary, wykonaj piękną kartkę urodzinową dla Lary Croft. Złóż jej życzenia najlepiej jak to potrafisz. Może to być film, praca plastyczna, fotografia swojej kolekcji albo autorskiego cosplayu, a może napisz piękny wiersz. Co otrzyma osoba, która zajmie pierwsze miejsce? Ja tego tym razem wam nie powiem. Jeśli to ty zajmiesz pierwsze miejsce, wybierzesz sobie z całej puli nagród trzy rzeczy. Osoba, która zajmie drugie miejsce, wybierze dwie następne. Osoba z trzeciego miejsca z pozostałych rzeczy weźmie jeden łup. Pozostałe nagrody przechodzą do następnych konkursów, a będzie ich też całkiem sporo. Pozostałe zasady konkursu tradycyjnie przekazuję już na Facebooku w grupie Lara Croft Poland. Przekażcie informacje o konkursie, o grupie, o wszystkim, co się dzieje na Facebooku na Lara Croft Poland znajomym. Dzielcie się. Miłej zabawy i do zobaczenia. Cześć!
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.